Elo, witam w następnym odcinku. Dziś pokażę mój profil <clears throat> na Nintendo Switch. Więc lecimy. Najpierw muszę odpalić konsolę. Tu mam gry. Więc zaczynamy od profilu. To mój główny profil. <clears throat> Patrzcie, to mój nick. <clears throat> Jeśli macie Nintendo Switch Online, polecam. Tu mam gry. Ogólnie ta godzina. Ale dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Więc idę wsadzić konsolę do doka. No, czekajcie. Ładuję. Ja czasami gubi. Trochę. Dobra. Dobra. Ładuje się. Słuchajcie, musi zaświecić. Dobra, świeci. Ładnie konsolka włożona. Więc czekajcie, to był taki krótki odcinek, a powiem wam dlaczego. Ponieważ za niedługo mam lekcję jeszcze. Ale może się dziś pojawi, może. To mój telefon. To jest sprzęt, z którego nagrywam u Szymona. Sprzęt. A to mój kot. <laughs> A to mój pies. Kot i pies. Niestety nie są ze sobą. A to mój. No pokaż, pokaż twarz widzom. Pokaż. A widzicie mój kot. Jak widać moją twarz psa. Nie wiem, prawie podobne psy, jak możecie zauważyć na Szymona psa.
Ja tam się... No dobra, to ja już muszę się rozłączać, bo nie będę nagrywać na lekcjach. No to tak chciałem tylko wam pokazać jeszcze. Tam moje pudełko stoi. Tam to pudełko stoi. A to ja. Cześć. Mogę wam pokazać, że jeszcze tam mam Google. No i ogólnie jak na święta dostanę Xiaomi Redmi Note 9, czyli nowszy od Szymona, bo on ma ósemkę. Ja będę mieć dziewiątkę. I jeszcze gogle wirtualnej rzeczywistości Oculus Quest 2. Może nagram, jeśli będę mieć czas. A to mój TV i Xbox. Tam oczywiście Nintendo. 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 I mam też PS-a. A jeszcze zapomniałem wam powiedzieć. Czekajcie, pójdźcie za mną. Kurde. Czekajcie. Szybko kamera. Dobra. Jak coś, to piszcie komentarze. Patrzcie, mam PS-a. Mam PS-a. To jest prawdziwy PSP. Prawdziwy PS Portable. Nawet wam pokażę, że on działa. Czekajcie. Patrzcie, działa. Działa PS Portable. Działa on. On działa. Działa, konsolka jest cała. Jeszcze wam pokazuję moje konsolki. To moja konsola. Nie będę pokazywać. Czekajcie, muszę to...
Dobra, wyłączam konsolę. A moja częsta gra do grania na tym to jest Gran Turismo. Turismo. Nie wiem, jak to się mówi. Dobra, tak więc chowamy konsolkę w zestawku, w którym ona jest. Właściwie. A jeszcze chciałem wam pokazać, że tu są na nią gry. Mam Daxtera. Nie wiem, czy tam będzie widać. Mam też Gran Turismo, o którym wam mówiłem. Film. I rybę. Dobra, ja już idę na lekcję. Ja już idę na lekcję. Tak więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Piszcie komentarze, będę wam odpisywał. Dużo pozdrowienia, cieplutkie, cieplusieńkie. Wszystkiego życzę wam dobrych świąt i bądźcie razem ze mną. Filmy będą się pojawiać. Nie wiem, staram się dla was robić częściej te filmy, ale mi nie wychodzi, ponieważ widzicie. One może będą w Wigilię. Będzie. I zrobię. I patrzcie, tu mam Donata. Ogólnie wpadajcie też na kanał Szymona. Jeśli chcecie, to możecie na mój. Patrzcie, mój pies się patrzy. Ja już. Tak więc sprawdzę, jaka godzina. Patrzcie. Mam Epic Games, ale no nie mogę. Ogólnie jeszcze Sharker. Turut. Jeśli widzieliście na tym filmie, to mam tego szarka. Szarka! Szarko, szarko, szarka. A widzieliście ten napój? Widzieliście? To polecam wam moją propozycję w otwieraniu go. Jeśli trzymacie kamerę, po prostu ją... Patrzcie, tak zróbcie to tak. Kurde. Czekajcie, musi ręka ochłonąć. Albo przełóżcie kamerę i odkręćcie. Patrzcie. I można pić! Czekajcie.
Ogólnie może tam za 2 lata albo jeden, albo tam nie wiem, zażyczę sobie na święta jakąś kamerę do nagrywania. Czekajcie, muszę zakręcić tylko. Dobra. Już jestem. Ja to ogólnie jestem. Patrzcie. Pamiętajcie, że jak będę mieć tam 20 albo 13, to pamiętajcie, to jestem dalej ja. A tylko się tak zmienię trochę. I pamiętajcie, że to ja po głosie. Ogólnie subować kanał, będą filmy. Nie wiem. Może kiedyś może będzie Draw My Life. Raczej nie wiem, jak będę umiał szybko rysować. Bo to wiecie. Draw My... Ja nie wiem, jak inni to robią, że tak szybko piszą. Raczej rysują. Tak więc to było na tyle. Życzę wam dobrych świąt, dobrego święta, żeby wasze wszystkie marzenia się spełniły, bo ojeju, mój pies właśnie popełnił buja. I ogólnie sprawdzę jeszcze jaka godzina, no to jeszcze z 2 minutki sobie pogadamy. Nie wiem, czy to kamera złapie. O, złapała. Jest ta godzina. Ja ogólnie zaraz będę musiał dołączyć. Tak samo jak mi pies. O, piesie. Chodź. Mój pies mnie świera. Dobra, Wiki, idź. I teraz ja nagrywam film. Okej. Dobra, zostań jednak. Mój pies. Patrzcie, to moja klawiaturka. Mój włącznik. Moje RTV. A tam Nintendo Switch. Switch. Ogólnie mogę tylko powiedzieć tyle. Jeśli ogląda mnie firma Nintendo, to muszę wam powiedzieć. I po prostu świetna robota za tworzenie tej konsoli. Ona mi się nadal podoba. Ona jest świetna po prostu. Świetna. Świetniutka. Tylko jeszcze przydałoby się zmniejszyć cenę w Polsce, bo 1500 za samą konsolę bez gry to trochę bida. Ale i tak warto, że można kupić. <clears throat> Tak więc ja pozdrawiam was i do zobaczenia dzisiaj może. No to pa pa!